Witam wszystkich. Mapa Dębina. Gramy ksorem. Tak jak tutaj widzicie, na jakich modułach jeżdżę, ile wożę jakiej amunicji. No i zestaw naprawczy, mała apteczka i kawa i ciasteczka chyba, tak? No w każdym razie te racje dodatkowe żywnościowe. No i ruszamy. Losowanie na ósemkach, czyli wszyscy mają, powinni mieć wyrównane szanse. Co ja tutaj robię? Zaraz zobaczycie i dlaczego powiem. Podstawowy błąd to gracze, tak jak ten H W. On w ogóle tu nie powinien stać. Ja łamię krzaczory tak, żebym miał z lewej strony, kiedy oni wejdą tam do miasta, osłonę. Zawsze myślcie, jak się zabezpieczyć. Odchodzę dlatego, że często strzelają, jeżeli się coś łamie. W tej chwili mam z lewej strony osłonę, więc tu jest ta droga, no ale nie widzieliśmy go. Tutaj spoterek. No i spoterka gasimy. Przeładowujemy. Proszę, łamę teraz jeszcze te drzewo. Wykorzystuję ten moment. No, naszego spotera zabili. I mam tutaj osłonę. No mamy pojazd, jak widzicie, ale jesteśmy na przeładowaniu. No i on nam się schował, tak?
Widzicie, tak stoi, że...
To musiał poczuć.
Dobra, gasimy następnego.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
No i tak jak zwykle, odwieczny dylemat. Ładować czy zostać przy dwóch? Ładujemy. Mamy tu T D K. pięć do dwóch. Wygrywamy. Ale bywa różnie z tym wygrywaniem, bo oni teraz już wygrywamy, a się okazuje, że, że przegraliśmy. Spróbujemy go tutaj podejść, może się uda. No mamy go.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
Pamiętamy, że jest ten T D K. Ale jeszcze jedno bułę.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy.
No i mamy trzeciego fraga. Prawie dwa tysiące nastrzelaliśmy. No i przeładowujemy. Fioleta już ostro postrzelali, jest na oparach. Tak, fiolet podszedł. No i został jeden pojazd, pojazd, jak widzicie. No i on właśnie tutaj jest. Władował nam bułę.
Pojazd przeciwnika zniszczony.
I to jest koniec bitwy. Ja dziękuję. Siema.